Dnia 9 marca o godzinie 17 zapraszamy Państwa do Stargardzkiego Centrum Kultury, do sali 108, na promocję niesamowitej książki. Książki pod tytułem Zamęt. Cała historia, która znalazła się w dwóch tomach, napisana przez naszą koleżankę Jolantę Aniszewską, opowiada o naszym mieście. Mieście, w którym się rodziliśmy, w mieście, w którym żyjemy, w którym wzrastaliśmy, w którym mieliśmy najpiękniejsze wspomnienia, ale także niestety te złe. I ten czas, który został opisany właśnie w tych dwóch tomach, dotyczy czasu złego, czasu przełomu, czasu 45 roku, czasów zarówno miasta Stargardu in Pommern, jak i Starogrodu nad Iną, czyli czasów niemieckich i czasów polskich. Myślę, że ta historia, która została osnuta na tych wielu stronach tego dwutomowego dzieła, jest bardzo interesująca i dlatego zachęcam Państwa do uczestnictwa w tym wydarzeniu 9 marca, godzina 17, Stargardzkie Centrum Kultury, sala 108.